Siema, zapraszam na kolejny odcinek z Miko jeden zero dziewięć siedem jeden.
Ich brauch nicht Vater, Mutter, Bruder. Ich will ein schneeweißes Luder. Die ist schöner, blonder, fester, denn sie ist ne Krankenschwester.
Schwester Ingeborg, zur Aufnahme bitte.
Ich brauch nicht Vater, Mutter, Bruder. Ich will ein schneeweißes
Jest to Zgrajmer robiący odcinki z Zagrajmy w na przykład G T A cztery. Zobaczmy awatar i opis. Po awatarze można widzieć, że kanał jest o grach. Awatar jest fajny. Widzów ma prawie pięćdziesiąt, na razie ma czterdzieści dziewięć. Opis o mnie: rodzinne miasto, wszystko jest wypełnione po brzegi. Tu można znaleźć muzykę. Gameplaye. To już koniec, sorry, że takie krótkie, a i jeszcze jedno, nie będę dawał codziennie filmów, powód koniec ferii.